Witajcie moi kochani w nowym odcinku Legacy Challenge, który powinien być szósty, ale niestety jest piąty, dlatego że ostatnio O B S troszeczkę mnie oszukał, no i nagranie nie wyszło. Aczkolwiek tutaj zobaczycie retrospekcję z poprzedniego odcinka. Więc pierwsze co zrobiłam, to zmieniłam nazwisko Belli na oczywiście Rubin, ze względu na to, że wzięła ślub z Ignacym i tak jak to w Legacy Challenge już jest, musiała przejąć jego nazwisko. Początkowo chciałam ją wysłać do pracy, bo jakby miałam Ignacym pójść zrobić kolejny poziom miksologii, ale okazało się, że dzisiaj jest Wielkanoc i po prostu tej pracy nie było. To, co się zadziało w trakcie Wielkanocy, to szukanie pisanek. Bella znalazła odpowiednią ilość pisanek, Ignacy również znalazł odpowiednią ilość pisanek, zjedli śniadanie, które przygotował Ignacy. Oczywiście wystawne śniadanie, bo takie było, taki był cel w Wielkanocy. No i porozmawiali z kwiatowym króliczkiem, a także ozdobili dom. Później Bella, a może to było nawet wcześniej w sumie <laughs> przed króliczkiem. No w każdym razie Bella zrobiła test ciążowy i okazało się, że jest rzeczywiście w ciąży. Dalej zaprosiła nas Eliza do domu, więc poszliśmy do Elizy, poznaliśmy się z Bobem, podtrzymali trochę relacje rozmawiając z nimi, a potem wrócili sobie spokojnie do domu. Później do naszej kochanej Belli przyszła Livi, koleżanka, w zasadzie chyba już przyjaciółka, nie wiem, nie mam pewności, nie sprawdzam, wydaje mi się, że przyjaciółka. W każdym razie Bella oczywiście pochwaliła jej się, że jest w ciąży, a ta była na nią przez to zła, bo ma cechę nie cierpi dzieci. Ignacy wybrał się do wrzeszczącej lamy, gdzie ponownie ukradł bar i stał się barmanem. Dosłownie robił drinki dla tam niektórych osób, ale tylko dwie osoby do niego przyszły na drinka przez pięć godzin, więc stwierdziłam, że za mało popularny lokal i po prostu on sobie najzwyczajniej w świecie zaczął przygotowywać drinki i po prostu i tyle. Potem wrócił do domu i tam mniej więcej się zakończył odcinek. Stwierdziłam, że najzwyczajniej w świecie wolałabym zostawić poród już na następny odcinek, dlatego że po prostu Bella już była po trzecim trymestrze i czekała na poród. E, tak, to była retrospekcja odcinka, który niestety nie wyszedł, ale nie działo się tam nic jakoś bardzo szczególnego, poza tym oczywiście, że okazało się, że Bella jest w ciąży. No i w tym odcinku prawdopodobnie urodzi. I chciałabym Wam od razu zaznaczyć, że jeśli jakość jest gorsza niż ostatnio, to postaram się to zmienić, bo po prostu testuję teraz parę rzeczy w O B S-ie, żeby po prostu lepiej chodziło. I mam nadzieję, że nie jest tragicznie, ale chyba nie powinno być aż tak źle, więc zobaczymy, jak to wyjdzie, a tymczasem przejdziemy do rozgrywki. No i Bella, jak widzicie, troszeczkę tu przybrała na wadze. Poród będzie za trzy znaki zapytania, <laughs> także dowiemy się. I będziemy musieli dzisiaj wybrać imię dla następnego dziedzica, chociaż nie, bo nie wiadomo, czy będzie dziedzicem, bo mogą przecież mieć teoretycznie więcej dzieci, więc zobaczymy, jak to wyjdzie.
No i Ignacy tu pięknie wywija, a ja wam powiem szczerze, jestem mega ciekawa, jaka będzie płeć dziecka. Starałam się jak najbardziej uważać, żeby przypadkiem w M C Command Centerze nie podpatrzeć tego, bo nie chciałam tego wiedzieć.
Jessene. Ronnie Squamish.
Więc zobaczymy. Jeśli chodzi o to, jaka płeć mnie interesuje, to absolutnie nie ma to dla mnie totalnie znaczenia. Jeśli miałabym dylemat, którego dziedzica chciałabym wybrać, to oczywiście uderzę z tym do Was, bo będę ciekawa oczywiście Waszej opinii. Na pewno będą na Discordzie, na którego serdecznie Was zapraszam i do którego link znajdziecie w opisie. Będą na pewno ankiety dotyczące na przykład, którego dzieciaka najbardziej lubicie, którego dziedzica aktualnie najbardziej lubicie. No, także zapraszam i tam jak najbardziej będziecie mogli się na ten temat wypowiadać.
Oh,
Ale dobra, jest dzisiaj dzień pirata, to może on niech tam snuje jakieś opowieści czy coś i o, pochwali piracki sznyt.
Oh, Herba Skibo, Skibo, Darbe, Baby Herbe, Neeps.
Także może zróbmy tak, że po prostu przewinę do jej porodu, w sensie, no, ja będę musiała na to patrzeć, ale wy będziecie już widzieć, jak będzie na to czas. Ja myślałam tak naprawdę, że ona urodzi na przykład w nocy albo coś, a tak naprawdę jest już poranek, w sumie szósta, prawie siódma i jeszcze nie urodziła i w sumie nawet jeszcze nie chce rodzić, więc jakby ciekawe, ciekawie, zapytajmy ją o termin porodu, w takim razie sobie tu porozmawiają. O, okej. Grali sobie kulturalnie w szachy i zaczął się poród, także okej, możesz sobie popanikować, nie ma problemu. Ale wypadałoby urodzić dziecko w szpitalu, także pojedziemy sobie do szpitala. I dołączymy oczywiście do niej, żeby nie było. No dobra, jest pan doktor w fryzurze diaboliny, super. Usiądź sobie. Okej, mamy dziewczynkę. Dzisiaj imieniny obchodzą Halszka, Helena, Absalom, Franciszek, Henryk, Januaria, Karol, Krzysztof, Łukasz, Michał, Paweł, Piotr, Prosper i Radosław. Strasznie dużo chłopców. Z imion damskich widzę tylko Januaria, Helena i Halszka, więc e, wybór jest raczej oczywisty, że będzie to Helena. Patrzmy, Helena. Okej. Okay. Ona nie urodziła tylko jednej córeczki, ona ma dwie córeczki. Oż. Czyli druga dziewczynka musi się nazywać albo Januaria, Albo Halszka. To jest imię Halszka w ogóle? Imię żeńskie występuje tylko w języku polskim, pierwotnie jako zdrobnienie od Elżbieta. Niekiedy jest błędnie uważane za alternatywną formę imienia Halina. W Polsce jest znane głównie z opowieści o bazyliszku. Yy, no dobra, no to będzie Helena i Halszka. Mam nadzieję, że stanie na dwójce dzieci. Yy, także... Okej, dwójka dzieci. Mamy Halszkę i Helenę. Także... Okej. Wiecie, ja się spodziewałam, że będą rzadko spotykane imiona i, i w ogóle, ale totalnie się nie spodziewałam, że wyjdzie mi imię Halszka. Imię, które według mnie w ogóle nawet nie istniało, w sensie nigdy go nie słyszałam i to naprawdę nigdy. Strasznie ciemne się wydają, w sensie tutaj to w ogóle, ale na tym, pod, na tym podglądzie nie wiem, czy to mi się zepsuło, czy to zawsze tak było, ale tak zawsze mam. No i jakoś tak to wygląda, ale tutaj tak normalnie też mi się wydają dość ciemne. No dobra, Bella się z powrotem przebierze. No i co, no mamy dwie dziewczynki. Dwie urocze dziewczynki. Mamy dzieciaczki.
Oh, Boo.
Poczekamy, aż nam trochę podrosną.
Ziffle, Nabagazi.
Yy, dokładnie to będzie to we wtorek, a my mamy aktualnie niedzielę. I jeśli chodzi o pracę, on ma pracę za siedem godzin. Powiedz mi, co ty potrzebujesz. W sumie nic nie potrzebujesz. Możesz robić przyjazne interakcje, to jak najbardziej.
Ebony
Czekajcie, bo... O, ona znowu chce gadać.
Blurba.
No dobra, to niech one sobie porozmawiają.
Moochie Peachy, Shaby Balooey.
A Ignacy się zajmie ogrodem w takim razie. Cassandra ponownie rozsiała pikantne plotki na temat Sima o imieniu Aleksander, także ona naprawdę chyba nie lubi swojego brata młodszego. Niemiło. W ogóle on już jest nastolatkiem? Zobaczmy to, bo w sumie mnie to ciekawi. Nie, on dalej jest dzieciaczkiem. Czekamy, aż dzieciaczki troszkę urosną, więc też wam to trochę mównę, bo tak naprawdę nie ma tutaj co ciekawego nic do zrobienia, a jestem ciekawa, jakie nam wyjdą dzieci. Okej, jednak wracam do was jeszcze tego samego dnia, dlatego że właśnie chwilę temu Aleksander osiągnął wiek nastolatka i zapytał, czy może do nas wpaść, więc jak najbardziej się zgodziłam, bo wypadałoby syna zobaczyć, jak wygląda jako nastolatek. No i zobaczmy. Okej, nie ma okularów, co mi średnio pasuje, bo jednak te okulary tak trochę przemawiały w jego jakby, no. No, po prostu pasowały do niego. Twarz, no poza miną jest okej w sumie. Fryzurę wziął sobie dość dziwną, ale powiedzmy, że może być. No to może po prostu niech z nim porozmawia. Ale ma odstające bardzo uszy.
Nie wiem po kim, bo ani Mortimer, ani Bella takich totalnie nie mają. No okej.
Free mesh.
No dobra, ale w sumie to będzie tyle, no ona tutaj trochę z nim porozmawia, później on sobie pewnie pójdzie.
I see Bogaro Zombisi Wasabushusha.
Poczekamy, aż małe będą mogły zostać postarzone, także zobaczymy, może jeszcze coś wpadnie w międzyczasie.
Johnny. Wuslek.
No dobrze, moi kochani, Ignacy jest bardzo zmęczony, bo ledwo co wrócił z pracy, a dzieci po prostu cały czas płaczą i... No a dzisiaj jest wtorek, czyli dzień urodzin dziewczynek, to żeby już po prostu nie marudziły, to sobie je postarzymy w knajpce, tutaj niech może przebierze. No i co? No najpierw była Helena, więc tutaj można ją postarzyć. No dobra, to muszę coś wylosować, to zamykam oczy i coś kręcę, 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 nie będzie to. Yy, głuptasek, okej.
Oh, Bishay.
No dobra, a teraz postarz jeszcze drugą. W ogóle ma, widzę już, że ma białe włosy, więc trzeba będzie to po prostu zaradzić. Z białego bliżej do blondu, więc najwyżej włosy będzie miała po tacie, ale to jeszcze zobaczymy, bo jak ona będzie miała na przykład czarne, to ze względu na to, że są bliźniakami, no to też będzie miała czarne drugie dziecko. Po prostu to są te, jak to się mówi, Boże, to są fryzury z modów i po prostu czasami tak to mniej więcej wygląda. No dobra, no to bierzemy sobie, losujemy i przy, co? A to nie jest przytulna, to jest rezolutna. Yy, Okej, i drugie dziecko ma różowe włosy. Um, dobra, przejdę do Stwórz Sima i zaraz coś zaradzimy. O ile mówiłam, że genetyka będzie u mnie w pełni działać yy, i jakby postaram się, żeby wszystko było tak, jak było oryginalnie, tak najzwyczajniej w świecie nie jest to totalnie możliwe, bo no, dzieci się nie mogą urodzić z takimi włosami. Z tym, że po brwiach widzę, że powinny mieć blond włosy i całkowicie wdali się, w sumie wdały się w Ignacego, więc zostawimy im oczywiście włosy w kolorze blondu. Zaraz wybiorę, na razie wezmę jakieś randomowe fryzurki, tylko one mają ten odcień, a to jest ten sam w sumie co Ignacego. Yy, dobra. Yy, na razie dam randomowe fryzurki, za chwilę ustalę dokładnie, yy, tylko żeby wiedzieć już, że będą na pewno blond. Yy, oczywiście to nie jest mój wymysł, blond dlatego, że najzwyczajniej w świecie no mają te brwi yy, blond, nie czarne, więc no to jest akurat logiczne. No i dobra, pierwsze co zrobię, to dodam im rzęsy. To jest w stroju akurat ten, a resztę strojów za chwilę ustalę sobie. To już sama, a na razie z, z wami chciałabym tutaj większość rzeczy z podstawowego wyglądu. No i dobra, skoro Helena była pierwsza, to zaczniemy od Heleny. Co mi pasuje do Heleny? Zobaczmy. Ja myślę, że na pewno... W ogóle ja nie mam pojęcia, czemu ja pobrałam większość modów, które posiadam, bo to są na przykład długie włosy zazwyczaj, nie? No a mi totalnie do małego dziecka nie pasują długie włosy, bo kiedy nie miałem im urosnąć. No dobra, ale jak mogłaby wyglądać Helena?
W ogóle buzię mam wrażenie, że mają sporo z Belli, chociaż mogę się mylić w sumie. Na pewno makijaż. No nie to, nie to, nie to. Makijaż miał być zdjęty. Dobra, super. Yy, fryzura, no ta na pewno jej nie pasuje, to już ta mi bardziej pasowała jak już. O, w tym wygląda mega uroczo. Dobra, także Helena będzie miała taką fryzurę. Halszka będzie miała inną fryzurę. Bo mimo, że są bliźniaczkami, to chciałam właśnie chociaż... Wiecie co? Nie no, nie, zrobimy im różne fryzury, żeby nie było. Żeby nie były dokładnie takie same. Czyli ona ma takie delikatnie falowane, więc jej zrobimy też takie lekko falowane, ale na pewno nie tą samą fryzurę. O, ona mogłaby mieć coś takiego. No i świetnie. Mi pasuje. Dobra, to skoro fryzura już jest, rzęsy są dodane, to jakiś strój. W co by tu ubrać Helenę? Myślę, że Helenka mogłaby mieć na przykład, może nie w tym kolorku. Hmm, podoba mi się ten, o ten, to mi się podoba, ale, hmm, ale nie pasuje do niej. Poszukajmy czegoś, co będzie ładnie pasować z zielonym. Na przykład pomarańcz, bo ładnie pasował z zielonym, ale, ale to akurat mi się nie podoba. No dobra, to szukam dalej. Może w sumie konkretnie zielone coś, ale nie wiem, nie wiem. Okej, ta krówko, kotko, coś tam totalnie skradła moje serce. Może to nawet jest łysaty pies. No nieważne, w każdym razie to jej zostawimy, tylko oczywiście jeszcze jakieś leginsy, ale wypadałoby dać jednokolorowe, więc niech będą te już z braku laku. I sobie damy jakieś butki. Tylko, o, to w sumie te butki pasują, bo takie też takie y, dwukolorowe właśnie. A no i jeszcze dla Halszki. I u niej powiem wam szczerze, że właśnie spasowałyby mi jakieś spodnie i to autentycznie jakieś fajne spodenki. Zwykłe jakieś leginsy, boże co ja mówię. Zwykłe jakieś dżinsy albo takie o. Tylko te dziury tutaj takie za mocne są imo. To jest urocze, ale takie nie. Wydaje mi się, że tutaj lepiej będzie takie zwykłe, całkiem proste. I do tego jakaś fajna bluzeczka w takim może też zielonkawym odcieniu, coś w tym stylu. W sumie ta bluzeczka jest nawet ładna. I to jest świetne. To idealnie pasuje do tej opaski, moim zdaniem. Dobra, to ja jej tak zostawię. O, jeszcze buty może wypadałoby w sumie normalne jakieś dać. Może takie. Okej, i do tego jakieś skarpetki.
E, może takie białe, o, niech będzie. Są całe białe. No dobra, to ja już wybiorę im jeszcze dodatkowo jakieś stroje wizytowe i tak dalej. E, I no w sumie zobaczymy się w takim razie, jak skończę. No dobra, skoro dziewczynki są już gotowe, to wypadałoby im zrobić jakiś pokój. I myślałam, żeby chwilowo zrobić ten pokój po prostu taki jakby wychodzący z pokoju rodziców. Jakie słodkie małe bobo. Ale są przeurocze. Dobra. Okej. To może... Może ona sobie z nimi porozmawia o przebiegu dnia, a on się przejdzie w sumie spać, bo, bo jakby no
Ooh, Schwabi.
jest zmęczony po pracy. Bella, zajmij się dzieckiem, a nie tańczysz, proszę.
Grobbelhina. Dravoice Nursey.
Okej, ona będzie tańczyć i zajmować się dzieckiem.
Kebu Ponka.
Okej.
Bazi.
Nurks Duri. Farb. Delso. Tribs. Eba. Hongi Defui Nutch.
No dobra, a, bo on musi jeszcze ją uczyć chodzić. No dobra. Helenka się tutaj bawi, Bella poszła się z nią bawić.
Wallake.
I no powiem wam, że są mega urocze. Ciekawe, jak będą wyglądać, jak będą starsze.
Adayola.
Dobra, ale Halszka musiałaby też coś w międzyczasie porobić, to może... A, za dużo osób tutaj jest i ona nie może dołączyć. To ona może sobie pójść poukładać klocki. Na razie sama, a potem Bella do niej dołączy, bo wiecie, musi najpierw się zająć jedną córką, potem drugą. E, to może niech ją pouczy mówić, też będzie fajnie.
Bonengrab Wabi Frong Vanage.
No dobrze, moi kochani, tym pozytywnym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek, bo tak naprawdę e, zobaczymy, co się będzie działo w następnym. Może już dzieciaki będą starsze, może jeszcze nie. E, myślę, że w następnym odcinku na pewno skupimy się na ich umiejętnościach, żeby jakoś ładnie tutaj im podbić, bo to wcale nie jest takie aż proste, jakby się wydawało, chociaż nie idzie aż tak źle.
Kimba Darfy. Gasha Fwibs. Gorb. Cleva Zarps. Huh?
No, zobaczymy. W każdym razie ja wam w takim razie dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.